Dzień dobry! Witam w przygotowaniach do piosenki o wróbelkach na moim kanale. E, e, no, tak w ogóle zrobiłem dla was w społeczności, tam jak kliknić, klikniecie w społeczność, e, to tam są quizy i różne ankiety. E, który kot to łatak i takie. E, no, takie różne zagadki. E, no i to są przygotowania do piosenki o wróbelkach. Dzisiaj ją dodam. To jest bardzo zaskoczenie, nie dla was. Bo napisałem, niestety piosenka o wróblach zostanie dodana dopiero w kwietniu, nie? A teraz zostanie dodana. Hmm, hmm, hmm. A więc do widzenia. Żegnam.